No cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W poprzednim, w, w poprzednim odcinku przerwało na jak zbierałem kartę, ale zbyt dużo was nie minęło, ponieważ tylko po prostu poszedłem do domu Hagrida, gdzie wykluł się smoczek i od razu tutaj Quidditch się teraz pokazał nam.
Commentator Lee Jordan.
Więc dużo nie straciliście. No teraz będziemy grać w Quidditcha, nasz pierwszy mecz.
Three goals for each end. Just throw the football and try to put it through the hoop to score.
No.
Watch out for the bludgers.
Jak słychać, komentuję mecz Lee Jordan.
He have
No i chciałem powiedzieć, że będę grał oczywiście więcej meczów Quidditcha, tam osobno w menu, w menu można Quidditch, włączyć, to tam można grać.
to keep the new team's It's his job to and
No to będę grał i nagrywał też filmiki no, z tych, z tych meczów.
sorry. Avoid the bludgers.
Dlaczego wszyscy latają, a Harry sobie stoi?
The game is over when the snitch is caught. Good luck. Up. And they're off. Let's play Quidditch. There's the snitch. Here comes the snitch.
Dobra, gramy. Mamy, kurde, nie, nie dać się w tym trafić, jak oni się nazywają, tuszką i złapać znicz. Dobra, poszukamy go. Tam jest.
Come on now.
Jak zwykle góra z dołem mi się myli.
Look at Potter go. That's the secret. Here comes the bludger. Oh, that was close. Target. And near Mister Potter.
O kurde.
He turns. He misses. Look at Potter go. He's after the snitch.
Gdzie to jest?
Come on, Harry. Um, sorry, Potter. He's getting closer. Oh, Possible. Uh,
No jesteśmy coraz bliżej złapania.
a little
Że nam się pasek na dole wypełnia.
He has lost it.
No kurczę.
Potter's dangerous. Amazing skill. Dodging the speeding bludger.
Uff.
Potter. Oh,
No chyba nie wypniemy na Quidditchu.
close. I've never seen flying.
Jest, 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 jest.
Wonderful.
Jest, udało się.
He caught the snitch.
Jest, mamy znicz i wygraliśmy mecz dzięki mnie.
He's on beaten Slytherin.
Oczywiście inni się nie postarali.
Done, Harry Potter.
Tylko ja.
My name's Lee Jordan, signing off.
No fajnie, no koniec meczu, no. O, już się robi ciemny obraz, już się robi ciemny? Nie, jednak nie. Hmm. Krótki był ten mecz. Postaram się wrzucić więcej meczów.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin.
Będzie taki specjalny odcinek, gdzie będą mecze.
You were fantastic.
Albo kilka, może nawet odcinków.
Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
Mhm. Zanim pójdziemy tam, jeszcze tutaj popatrzymy za kartami różnymi.
Hello.
Hello, ty, koleś ze Slytherinu nie mówi do mnie. Ty, o, o, ty Harry, ty wygrałeś z nami, ty śmieciu. Tylko przyjazny jest.
Indeed! Get ready Daily Gossip at Gringotts, the Wizard Bank has been
No pierwszy raz się tak spotyk spotykam z takim przypadkiem. Gdzie mamy iść? Tutaj chyba. Żeby nas żadna karta tylko nie omijała. Karty są ważne. Nie no, karty są w tej grze ważne. A właśnie, nie pokazałem was Salazara Slytherina. Salazar Slytherin. Jeden z czterech założycieli Hogwartów i jeden z czterech domów Hogwartu nosi jego imię. Będziemy znowu szli tam na górę? Chyba tak.
Lovely day, don't you think?
No też się lubię. Idziemy.
Hello, Harry.
Hello. Choć cię nie znam. A tutaj da się coś zrobić? Nie, nie da się. Mam nadzieję, że tutaj, że tutaj już nas Irytek nie, Irytek nie, zaszko, nie zaskoczy. Nie, nie zaskoczy. Ale Fred i George tam idą. Po co? Po co? Ale będziemy szli chyba i za nimi. Udamy się za nimi, ale najpierw, bo pierwszy raz mam taką okazję, żeby sobie połazić po Hogwarcie. Więc
You're a Gryffindor, aren't you?
tam już nie ma tego lusterka. Gdzie chcę iść po tamte fasolki?
You won ten points for Hufflepuff today. We intend to give you Gryffindors a sound thrashing.
Hmm. Nie wiem, co tam mówi, ale... Co? Że... Nie, dobra. Czy tutaj coś jest?
Co to jest za miejsce?
Do I not watch?
Mogłoby tutaj być karta, nie?
You're quite tenacious, aren't you?
Nie wiem, po co ja się tutaj kręcę. No i nie powinni robić, e, wstawiać kart. O, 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 widzicie?
Flipendo!
Teraz. No, nie powinno być kart, więc nie będziemy się już kręcić po Hogwarcie, ale idziemy do, za tym Fredem i George'em, bo po co tracimy tutaj czas? Czy to jest to miejsce, gdzie Fred i George poszli? Nie. A nie. My tam możemy iść, ale my najpierw jeszcze pójdziemy do Freda i George'a. Gdzie się tutaj idzie tędy? Jakiegoś pokoju goblinów. Ale lag był flip p p p p p do. O ty. A, ale zdążyłem jeszcze się, jakby to powiedzieć, uwolnić. I teraz pójdziemy do Freda i George'a, potem chyba do Filcha. Poszukać w dziale ksiąg zakazanych. Więc tam jeszcze nie idziemy, a zobaczymy, co tam jest. Tam poszli Fred i George. Tak, tam będzie karta jakaś. No to idziemy tam. No i jak się pójdzie tutaj, gdzieś wyjdą teraz. Tutaj z tego, za tego obrazu wyjdą, jak dobrze pamiętam. No to za tego kominka. Mówiłem. No siema, hej Harry, siema.
Hey, Harry. Have you collected twenty-five beans?
Mam dwadzieścia pięć fasolek, mam Freda.
Thanks, Harry. We really need the beans.
Zobaczymy, co, jaką kartę mi dasz.
Therefore, a little joke will make you slip.
Here's a wizard card for you. You've earned it.
Mhm, no.
Come on, George.
To to jest, no, to jest Bertie, tego, Bertie Bott to jest ten, który zrobił te fasolki wszystkich smaków wynalazł.
We've got work to do.
Dobrze mówię? Tak. Bertie Bott, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty prezydent, a on stworzył fasolki Bertiego Botta. No logiczne, nie? To jest Bertie Bott. Tam zaraz się to otworzy ten obraz. Wiedziałem. Czy tam będzie karta? Fajnie by było. A, i musimy się jeszcze jednego zaklęcia nauczyć. Lumos przecież nam zostało. Dobra, to było na tyle w tym miejscu. Teraz idziemy dalej. Tam na górę do Filcha chyba, albo tam pójdziemy do... Już szliśmy tą drogą, chyba nic nas nie minęło. Nie, teraz idziemy tam.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
Aha, fajnie, też się cieszę. Zapisy, zapiszemy sobie grę.
Watch out for Peeves. He's a frightful nuisance.
Idziemy schodami. No, idziemy, idziemy i jestem... No, idziemy do tego. Się nauczyć Lumos. Tam Snape? Nie, bo jeszcze nie byliśmy na lekcji u Snape'a w ogóle. Tak właściwie. O, kuśtykał. Jak było widać chyba. O, kuśtykał. No jeszcze będziemy się iść na lekcję Snape'a, nauczyć się Lumos i innych tych.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
Wow, widziałeś to?
He's looking quite badly.
Profesor Snape coś tam, coś tam, coś tam.
Come on, Harry.
Fajnie.
Let's take a look before Filch comes back.
Chodźmy, bo Filch nas zauważy. Albo...
Hear that growling?
Teraz będzie tam chyba szczekanie psa.
I think there's something awful down the corridor.
No. Aha, właśnie, jakbyśmy tam u Hagrida, to on nam jeszcze w nagrodę dał flet. W poprzednim odcinku, co was minęło.
Better tell me on the run. We'll be late for a Defense Against Dark Arts lesson.
Idziemy na lekcję. Nauczyć się zaklęcia Lumos. No to idziemy. Siema.
Today we learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
Quirrell. Będzie taki księżyc.
Watch me. Then hold down the mouse button and repeat the pattern. Release the button when you're done.
No. Nie postarałem się, ale w miarę ładnie. Mhm. Lumos.
An outstanding effort, Mister Potter.
Ciekawe, czy Lumos też będzie mówił z akcentem.
Five points for
pięć punktów dla Gryffindoru, sto dziewięćdziesiąt pięć.
Go on, Mister Potter. Try again.
Musimy tę dwusetkę przekroczyć, nie? Lumos.
An outstanding effort, Mister Potter. Ten points.
No już przekroczyliśmy dwusetkę.
Try working faster this time, Mister Potter.
Teraz się też uda. No, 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 no. Proszę. Jest. Lumos.
That was spot on, Mister Potter. Fifteen points for
dwieście dwadzieścia. Czy, na, czy pierwszy raz się uda?
Go on, Mister Potter.
Och, nasza ostatnia szansa już.
Try again.
No proszę. Proszę. Nie, nie uda się. Ach, dwóch procent. Czy wy to czujecie? Czy wy to czujecie?
A respectable effort.
Dwóch procent tylko zabrakło.
Quite correct.
Znowu trzy na cztery. Ani razu się nam nie udało. Jesteśmy, jestem ofiarą. O, Neville tam stoi. Dlaczego oni tam nie mają krzeseł? No to do zobaczenia.